POChP, czyli przewlekła obturacyjna choroba płuc. Jest to choroba płuc charakteryzująca się występowaniem przewlekłych objawów ze strony układu oddechowego. Najczęściej są to kaszel i duszność. Są one spowodowane nieprawidłowościami dróg oddechowych lub pęcherzyków płucnych. Nieprawidłowości te powodują przewlekłe, często postępujące ograniczenie przepływu powietrza przez drogi oddechowe. POChP to jedno z najtrudniejszych wyzwań współczesnej medycyny. W Polsce żyje około 2 milionów osób z rozpoznaną POChP, a szacuje się, że może to nie być nawet połowa prawdziwej liczby chorych. POChP jest niestety także trzecią co do częstości przyczyną zgonów na świecie. Kiedyś wiązana wyłącznie z narażeniem na szkodliwe pyły i gazy, głównie paleniem tytoniu. Dziś rozumiemy tę chorobę znacznie szerzej, wyróżniając 7 tak zwanych etiotypów, czyli odmian, wariantów tej choroby, wyróżnionych ze względu na czynnik wywołujący. Są to narażenia środowiskowe, w tym wspomniane palenie tytoniu oraz innych wyrobów nikotynowych i marihuany, a także narażenie na zanieczyszczenie powietrza czy spalanie biomasy, czyli na przykład drewna w kominku. POChP może być też wywołana czynnikami genetycznymi, nieprawidłowym rozwojem płuc, infekcjami czy też astmą. Mamy także grupę pacjentów, u których przyczyna pozostaje nieznana. Jakie mogą być objawy POChP i jak rozpoznajemy tę jednostkę chorobową? O tym już wkrótce, w kolejnym materiale.